Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Novelkhan, a ze mną dzisiaj jest... Przedstawcie się.
Krówek, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Wirtuoz, twoja stara!
Oto mój sklep. Epicki skin nóż mgławica. Myślę, że go kupię.
Nóż mgławica, co jest?
Co sądzicie?
Dobrze, że nie.
Najlepsza kolekcja.
Patrzcie, jaki marszal piękny.
Dobrze, że nie grzybica.
Kupię go. Kupię go na dwieście special.
Ale piękny. Ale piękne noże.
No dobra, lecimy Night Market teraz. Wow, ale kijowy.
Wow, tylko jedna kosa?
Ale świetny Night Market.
My God.
Dobra, lecimy od lewego. Wow!
Phantom?
Phantom!
Sylvanus?
Patrzcie, jaka przecena.
Yeah, boy.
Nie wierzę. Myślę, że go kupię.
Cent.
Dobra, kolejny. Wow! Stinger arystokratyczny.
Stinger. Stinker.
O, tak.
Genialne. Next. O, jeszcze kolejny skin rozmarzenia. Tym razem Phantom.
Phantom rozmarzenia?
Piękny.
Zawsze o nim marzyłem.
Piękny skin.
Frenzy Niebios.
Frenzy Niebios.
O mój Boże.
Ale fajny skin. Kolejny, ostatni.
To jest mocna opcja.
Pistolet do gwoździ.
Uwaga, Ares.
Ares.
Oj, oj.
Ale piękny.
Ion.
Te barwy.
<gasps> Świetne.
Kurwa.
<laughs>
Broń Nautilusa.
Nautilus. Wow, Nautilus Valorant?
Zobacz jak.
Myślę, że kupię cały ten Night Market.
Kupisz go.
Dokładnie.
Zapewniam ci to.
To tyle. Siem.